Cześć, siemaneczko wszystkim. E, ostatnio pojawiło się kupę pytań e, z serii jak wyglądają sprawy bezpieczeństwa na agencjach pracy, e, a dokładnie bezpieczeństwa na lokacjach e, w agencjach pracy. Dlatego postanowiłem przygotować na ten temat osobny odcinek. Zapraszam. Przyjeżdżając do agencji pracy, musisz pamiętać o tym, że agencja pracy nie bierze odpowiedzialności za twoje skarby. Agencja pracy nigdy nie odda ci, nie zwróci ci pieniążków za twoje straty, jeżeli ktoś ci coś tam gwizdnie, coś tam ci ukradnie, prawda? Jak to wygląda ze strony praktycznej? Tutaj każdy z nas zarabia jakieś pieniążki, każdy z nas przyjeżdża w jakimś celu. Teraz kwestia e, zapoznania się z ludźmi. Bo jeżeli zapoznamy się z ludźmi, to jesteśmy w stanie czasami e, po prostu zweryfikować wcześniej, że ktoś może miał jakąś tam e, przeszłość i, i warto byłoby w jakiś sposób może reagować. Ogólnie staramy się sobie ufać, mieszkając na domku, bo bez sensu jest szczuć ferment między naszymi relacjami, bo musimy przebywać ze sobą e, po pracy, pracy. No i te relacje ogólnie się udzielają. W Holandii na tyle jest spoko, że jeżeli chodzi o kwestię spędzania wolnego czasu, to każdy może w każdej chwili wyjść z domu i ruszyć przed siebie. Eee, ale ogólnie zawsze staramy się pilnować porządku w domu. Jeżeli chodzi o złodziejstwo samo w sobie, to oczywiście sam w swojej kadencji pracy w, w Holandii, za granicą, spotkałem kilka dziwnych przypadków, w których faktycznie, faktycznie dokonano kradzieży. Dokonano wielu kradzieży. No jak to mówią? Huygens Straat. Nie? Wszędzie jakiś chuj może się znaleźć. Przepraszam za sformułowanie, ale widzicie, oni też chuj piszą wszędzie, nie? Eee, jak to wyglądało u mnie? Kto ukradł i co ukradł? Na pewno spotkałem się z sytuacją, że przyjeżdża ktoś i pożycza pieniążki. Pożycza pieniążki i znika.
Naprawdę. Zadłuża się u dealera parkowego, zadłuża się u wszystkich, pożycza na to, na tamto i nagle na Ziku zamawia busa i znika. I ktokolwiek widział, ktokolwiek zna chłopaka, tak, tak dokładnie jest. E, są sytuacje, kiedy nagle komuś ktoś coś ukradnie bezpośrednio e, z pokoju, z domku. Też widziałem, e, widziałem. Opowiadał mi e, chłopak o, widziałem faceta, który faktycznie, faktycznie musiał mówić prawdę, bo e, opowiadał mi historię, że przede mną w pokoju mieszkał ktoś, kto się powiesił. E, okradł chłopaków na domku, wydał ich wszystkie pieniążki z kart, a finalnie wrócił. No i chłopacy znaleźli go po prostu już e, nieżywego. Tutaj są różne, różne seanse. To jest miejsce, gdzie ludzie szukają e, szybkiego zarobku, dobrego zarobku. Ludzie tutaj zarabiają dobrze, jeżeli przeliczymy to na złotówki. Naprawdę bardzo dobrze można zarobić w Holandii. No i właśnie to skupia różne, różne, różne e, kultury osobowości. Jakie jeszcze sytuacje spotkały mnie na domku? Są hotele, gdzie nie ma kamer. Okazuje się, że nagle ktoś się pojawia na hotelu. E, nawet to może być stary, stary mieszkaniec tego hotelu. I okazuje się, że robi włam na wszystkie pokoiki. Albo robi włam na, po na pokoiki, na których się zna. Tak? No często chłopaki mogą mieć PlayStation u siebie na pokoju, laptopy, komórki, portfele. Dochodzi do, dochodzi czasami do e, przywłaszczenia mienia. I co wtedy? Ja ogólnie też spotkałem się z sytuacją, kiedy ktoś przywłaszczył bezpośrednio moją rzecz. Zgłosiłem sprawę na policję. E, sprawa, postępowanie zostało wszczęte. Mija już trzeci rok. Trzeci rok i do tej pory e, nie dostałem innej odpowiedzi ze strony policji, e, jak proszę skontakto- skontaktować się z Fundacją Święta Teresa Pomaga. To było przykre, tak, straciłem tam około pięćset euro. Nawet wskazałem bezpośrednio osobę, która e, nie dokonała handlu e, w Holandii. No ale okazuje się, że jednak mimo tego, że pieniążki zostały przesłane komuś na konto, no to jest za mało, za mało dowodów w sprawie, aby, aby móc wskazać winnego i no i cały czas zbierają materiały dowodowe, tak? A Jeżeli kupujesz coś, chcesz nabyć jakiś produkt, chcesz coś kupić na Marktplatzu, jasne, są okazje, można nabyć coś w dobrych cenach, fajne produkty. Tylko radzę zawsze, zawsze dokonać odbioru osobistego. Ciężko jest tutaj ufać bezpośrednio w kwestii przesyły, w kwestii przesyłania produktów. Dlaczego? No bo po pierwsze, ktoś może cię okraść, a po drugie, poczta w Holandii działa dziwnie, jak na moją polską kulturę, którą, którą, którą gdzieś tam przeżyłem w Polsce, ponieważ te paczki są dostarczane bezpośrednio pod dom, bez podpisu, bez potwierdzenia. Bardzo często widziałem na hotelu, jak kolega, koleżanka żalili mi się, że zamówili buty robocze, które powinny znaleźć się na dole. A okazuje się, że ktoś w międzyczasie te buty e, gwizdnął z tego miejsca, gdzie te paczki zostały dostarczane przez e, kuriera czy pocztę holenderską. Tutaj ludzie sobie ufają ogólnie, dlatego oni się dziwią nam, Polakom, że my kradniemy. Tutaj nikt nic nie kradnie. Jeżeli chodzi o właśnie bezpośrednio e, Holendrów, Nederland, tak, tutaj w Nederlandach czy w Holandii, e, to naprawdę to są bardzo w porządku ludzie. To raczej Polak Polakowi coś ukradnie, niż Holender mógłby e, w ogóle w jakikolwiek sposób cię obrazić. Dlatego uważam, że jeszcze raz e, trzeba byłoby powtórzyć ważną informację. Agencja pracy w momencie, kiedy kwaterujesz się na ich lokacji, nie bierze odpowiedzialności za to, co ty przewozisz i przechowujesz na lokacjach.